Siemaneczko widzowie, z tej strony kacobik, w dzisiejszym odcinku gramy w Fortnite. Nie wiem, jak to wyjdzie, lecz będę się najlepiej, najlepiej starał, jak mogę. Mamy... Dobra, mamy. Ogarnięte, ogarnięte dziewięćdziesiąt nawet. Możliwe jest. Won z muzyką, nie chcę praw autorskich. Postaram się jak najlepiej to zrobić, jak mogę, widzowie. Nie wiem. No to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem na, za poświęcenie. To chyba już czwarta moja próba, gdzie gracze są tak z, z, za, zawaleni debil, debil, debilizmem, jak nie wiem. Tu będę starał, co mogę zrobić, po prostu... Nie wiem, widzowie, jak to wyjdzie, ale na pewno... Bo chyba na moją miejscówkę będę miał bossa, jeśli dobrze pamiętam, widza. No ta. Czyli... Czysto teoretycznie... Pierdzieć należy bossowi. Dobra, robimy tak. Dopóki nie będę miał itemów z czarnego rynku, napierdzielam każdy... Byle kogo z wszystkim. No i dupa, pół lobby na mnie. E, pierdziel, pierdziel to. Wózek, dobra, motor jest, dobra, walić to. To nie wa walę tu miejscówkę. Dobra, dawaj to. Dawaj, dawaj mi. No, dawaj to na szybko. Szybki motor. Ogólnie ja będę, będę próbował tam się przykampić. No mogę to otworzyć. To się już jako liczy. Dobra, ma, ma, mamy broń. To wypierdzielamy. Mhm. Ja nie wbiłem tych mini, o nie. Jezu, ale zdupiłem. A zatem będziemy czekać na ludzi. Z korniszami, bo na pewno ktoś przyjdzie po minigana. Pokażcie, co tu mam. Mamy A R-kę, którą pewnie na pewno... No, kupię. Trudno. No, przyda się lepszy teraz. Niech tak będzie.
Albo... Jakby tu jeszcze będę mógł wrócić jakby to. Czekaj, to sobie chociaż maj chociaż jakiekolwiek macy do farmie. Mieć czymkolwiek budować. Bo jakby jakaś małpa mi wydupiła, nie wiadomo skąd. Ogólnie itemy do obrony mam już osobistej. Wywalę mi z czasem GeForce. Czekaj, pokaż to. Zapraszamy. Na wilcze zapraszam. Zapraszam teraz wszystkich na wilcze. Ja mam, ja mam itemy do walki. Jak znów ja to prze, przerąbię. Rare. Aha, widzowie, aha. Mhm. A żeby tak łatwo? Daj mi to nawet. Może... Oczywiście to będzie do rotacji. Ej, widzowie, mi to się już podoba to! To my jeszcze wracamy się na czarny rynek jakby co. Ja chcę minigana jeszcze chcę obczaić. Do tego, do mojego zestawu. Oczywiście... Najbardziej mi jest szkoda jednej rzeczy. Mamuta. A jak omówiłem, nie korzystam, to nie korzystam. Ja słowa dotrzymuję, widzowie. Lecimy po mini minigana chyba, żeby jeszcze jakoś lukę zapełnić. Czy się, gramy w GeForce Now. Bo mo może są opóźnienia, ale nie aż takie jak, jak mam norm normalnie pobranym w Fortnite. Dawaj to. Skibidi. A łatwy typek. Ogólnie ja mam to dump and pump, ja mam jaką swoją broń po prostu do walki. Mhm.
Także nikt tu... Mamy, mamy minigana, widzowie! Leczenie mam. Napełnienie wygląda, a ko kosztem zmniejszonej szybkościelności. Chyba pojedziemy po drugiego mityka chyba, bo tu mamy też. On został wykupiony. Aha! Czy naprawdę typ kupił? Naprawdę? Co zrobiłem? Mam szlaban. Że ją zaatakowałem. Przepraszam. No przepraszam, ja chciałem. No ja jeszcze mam bana. No to, no to ci... Tak, to. Czekaj, to tak, to, to, to tu. No i można grać. Ogólnie lutu, oprócz tego co mam, już nie mogę żadnych broni używać innych. Leczenia mogę, bo leczenia to niestety... Mm, słabo. Motora mojego nie ma. Aha, okej. Okay. Eee, szybki złote, dobra. To jest nawet drzewo, no to dobrze. Ale ja to zdupiłem, że ją walnąłem szybkość tym, znaczy tym. O Jezu. Czasami są takie lagi, ale to jest bardziej do wytrzymania niż się to laguje, ci nie chcę odlagować przez minutę. Ogólnie widzowie, ogarniamy wina teraz. To jest lud nie do, do prze, przedupienia. Co jest? Czemu? A, dobra. To jeszcze właśnie było, dobra. Lamka! Stary, cię nie widziałem. Okej, wróciły lamy! Jupi! Amo, amo. No nic ciekawego. Okej. No nie takie ammo mi chodziło. A nie takie, mi chodzi do... Ten... A wupa?
Czyli, czyli boss zabił, zabił typa, który otworzył safe. Okej. Z czego, czego to wygląda, jak ja to widzę? Lecz... O, mamy, mamy przyjaciela. Dziękuję serdecznie. Panie kolego, pan kolega chyba nie był trzeźwy, bo chłop został rozkręcony jak... Ale trudno. Dawaj, bo przyjacieli. Wiesz, dodatkowa strefa nie zaszkodzi. Aha, dosłownie. Daj mi to. Daj mi to. Daj mi to. Dosłownie po według mnie, jakbym ja był, był na waszym miejscu, to ja bym po prostu... Stopie! Widać, widać, że się poddał. Ty tylko zobaczył minigana. Też bym się poddał. Była twoja dobra decyzja, kolego, że się poddałeś. No kurna, trzy flagi? Jestem z siebie dumny! Dosłownie lecimy teraz, se ogarniemy to, jako nie dowliczam jako itemu. Ja sobie ogólnie tylko sobie ogarnąłem, żeby mieć te, jak prognozę burzy. Która oczywiście też mi się przyda na później. Było ten. Nie, to był zużyty żarczek. To nie. Może być. Nie jestem zły nawet na takie rzeczy. Oj, lagi, lagi, lagi. Chodźcie zobaczyć, co mamy. Tak, muszę jakoś to wydać. Nie wiem jak, ale muszę. Gord się z... odnowił. No to jest chociaż plus tyle. Czy się budujemy? No może lepiej z tym wypierdzielić. No dobra, ej, gramy ze wszystkich czarnych rynków. Robię, robię jeden odcinek ze, ze wszystkiego. No może lepiej z tym spierdzielę. Dopóki żyję z minigun. Jezu, serio?
Teraz bym to sama sobie jakoś odreperował. No mam, mam masy, no. Serio? To minigun to jest najpiękniejsza broń, jaka do, została dodana. No właśnie, to jest piękna broń do grania na ludzi. Takich, że zaczynają cię rozwalić, no to ty, ty tylko wysiadasz. Wyciągasz miniguna, rozkręcasz ty ludzi. To jest ogólnie loot, który uwielbiam. Jakbym miał tu jeszcze tą wolną pompę czy ale w ogóle widzowie, czy śmieszne w ogóle jaka pompa jest na blisko, co? Skąd jest? Śpi kolejny. No co jest z tymi ludźmi? No, oni coś budują, klikają, tylko coś im nie wychodzi. A czekaj, ty miałeś splesze, tak? Daj. Dziękuję. Dzięki wielce, nice, nice. Mam, mam, mamy medal, co jest najfajniejsze chyba. Tu jest najpewniej wykorzystane, dobra. Gdzie? Tak, śpi. Widzowie. No to to jest nie do, nie do, do... No chyba te, te... No. Tak myślałem, że po prostu się poddasz. Nie miał amunicji? What the f... Jak to możliwe, że nie ma amunicji do miniguna żaden teraz? Ludzie tego nie zbierają! Co za śmiecie? Znaczy, kochani koledzy, przesympatyczni. No, mam, mam, mamy teraz wszystko, co trzeba. Co, szukamy dalej, widzowie.
Widzowie, bo ja zaraz pobiję odcinek e, swój rekord flagów na odcinku. Oj, chyba kolega chciał chyba mnie z W P wychodzić, tylko że chłop dostał laser z karabinku najlepszego, jaki istnieje. A co? Daj, dawajcie, lecimy, lecimy na miejscówkę. Kurna, jak nie znoszę. Ale pikselowane, ale piksele, ale piksele, ale piksele, dobra, to będziemy tu siedzieć, opa. Teraz szybko było. Był typ i się zmył. To już dziewięć fragów mamy, widzowie. Jeszcze siedem i pobijam rekord fragów. Nie, nie widzę znacznika, no Jezu, dobra. Skąd? Nie, on nie, on nie miał chyba, tylko że mało coś. dziesięć fragów. Ej, nice, ej. Widzowie, pierwszy odcinek nam się uda wygrać. Myślałem, że to samochód, ja pierdzielę, jakiś typ samochodem. Ale czemu te gracze, ludzie nie, tak się nie biją? Halo. Wypierdalę. Dobra. Będzie się na wilka zwało. To musimy tu tu się. E, uspokój się! No i śpi. I po co ci to było? No i po co ci to było? Chłopie, nie zadziałaj się do, do pana z minigunem, ani z takim lutem jak ja mam. Uj. No kolega się przemylił w obliczeniach. Nie, to nie. No ja wracam na swoje, na swoje, do swojej budowli, co to? No widzowie, pobijamy rekord fragów jeszcze dzisiaj, no, no to ci to jest piękny odcinek.
Mhm. To jeszcze nie, nie w strefie jest, chociaż kurna. piętnaście minut, damy radę znowu zrobić wina w piętnaście minut? Damy radę, co to widzowie. To, to dla mnie i dla mojego lootu. Kolega chyba, kolega chyba tylko myślał, że chyba jest jedyny z dobrym, dobrym lootem. A czy pozwoli moje D S brać? No właśnie. Za jeden? No to widzowie, no to ja, to jest ustawiony mecz chyba. Żartowałem, nic nie gadam, to nie jest ustawione. No możesz, możesz, kurwa, jeb. Śmieciuszek trafił. Pistolet maszynowy? Ty myślisz, ty że ja mam minigana? No zapraszam do, tu zapraszam do mnie. Nie, żeby był bił. Ta snajperka to też nie. Może nie mogę widzowie tego zepsuć, żeby nie najgłupiej to zrobić. Gdzie oni się biją? Śmieć tu został, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Beczek, czekaj, dobrze mówię? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czy tylko mnie nie ścięło w ważnym momencie? Typ jest rozkręcony minigunem. To jest oczywiście, że strefa jest na mnie.
Gdzie? Gdzie mi tu kolego? E! Dostał. Na pewno uspokajacza dostał. Co to ma być? O ty szmato. Kolapsik? O, o ty, ty śmieciuchu mały. Mogłem, mogłem tego nie używać, ale widzowie, wolę sobie zapewnić na gwarantowanie. Nie, no co za frajer jebany! On był tam na górze! Zgłoś gracza! To... E, gra po stronie przeciwnika bezczynność, oszukiwanie lub hakowanie. Typ był na górze i nagle się znalazł za mną. Proszę o, r, o, A, Ż, E, N tego. D, E, B, I, L, Gracza. Czy tak, widzowie? Tego potwierdzam to, niech mu wpierdolą banicję. Dziękuję widzowie, to byłoby na tyle. Dzie- dziękuję za oglądanie, no i cześć.